Pojemnik namoczonych skarpet. Testujemy dzisiaj wiralowy lifehack na śnieżno-białe skarpetki. Czy wasze skarpetki też wyglądają? Mnie to tak wkurza. Mam poczucie, że cały czas chodzę w brudnych skarpetkach, mimo że są wyprane. Wszędzie widzę te takie bomby skarpetkowe, magiczne mikstury i daję temu szansę, żeby skończyć skarpetkową wojnę raz na zawsze. Mam cały pojemnik namoczonych skarpet. Jestem głupia. Namoczonych skarpet w następującej miksturze. Soda oczyszczona, kwasek cytrynowy i gorąca woda z czajnika. I to zostawiłam do namoczenia na dobre parę godzin. Zaczęło na początku tak trochę musować. I widać, że ta woda jest brudna, więc może dobrze. I teraz lecę wrzucić to do pralki na sześćdziesiąt stopni. Najpierw wylewam sobie wodę. Jeszcze widać, jak ta woda się brudna zrobiła. Ja sobie dodam do prania tego proszku odplamiającego. Zobaczymy, bo trochę nie wierzę w to, że to się wybieli. No to całkiem obiecująco. I chcę Wam podsumować efekty. Część tych skarpetek jest naprawdę śnieżno-biała i nawet od spodu te skarpetki są po prostu czyste. Wydaje mi się, że te skarpetki wyglądają naprawdę całkiem dobrze. Wyglądają na bardzo mocno doprane, ale w niektórych widać, że jeszcze na tych stopach. Ta metoda jest warta przetestowania. Oceniam ją jako osiem na dziesięć, bo jednak jest trochę czasochłonna, ale prosta. Jestem zadowolona z efektów. Dajcie znać, czy próbowaliście. Stańcie po więcej testów, jeśli chcecie. Woo!